Hey, hi, hello, kochani wspaniali. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Słychać na pewno w moim głosie wielkie podekscytowanie, ale no, dzisiaj jest ten dzień, kiedy jest bardzo późno na fakt tego, żebym miała nakręcać nowego vloga, bo jest godzina siedemnasta dziesięć w tym momencie, ale stwierdziłam, że zrobię to. Zrobię wszystkie vlogi, codzienne vlogi do dwudziestego grudnia, tak jak sobie to obiecałam, bo chcę, żeby chociaż jedna rzecz, którą powiedziałam w tym roku, wybaczcie, jesteście mega krzywo ustawieni, chcę, żeby chociaż jedna rzecz, którą Wam powiedziałam w tym roku, zostanie dotrzymana. Bo jak sobie pomyślę o początku roku, to non-stop Wam coś obiecywałam i non-stop mi to nie wychodziło. Obiecałam Wam, nie wiem, tam były vlogi dwa razy w tygodniu, pamiętam, że ich nie wykonywałam. Później obiecałam, że pojawiać się będą możliwe raz w tygodniu, znowu zniknęłam z YouTube'a. I tym razem powiedziałam, że będą się pojawiać codziennie i tak też uczynię. Chcę normalnie mieć z tego wielką satysfakcję. dwudziestego grudnia chcę się czuć sama z siebie dumna i też chcę się czuć taka spełniona, bo YouTube jest naprawdę moją wielką pasją. I nie wiem, jak ten vlog dzisiejszy będzie wyglądać, bo nie jest on totalnie zaplanowany, więc będzie na bardzo dużym spontanie. Arnoldinho się tu bawi za mną. Nie wiem, co dzisiaj będzie. Myślę, że będę siedziała po prostu na podłodze i do Was mówiła różne swoje przemyślenia, popijając herbatę. <laughs> Mam nadzieję, że mimo tego poczujecie się chociaż trochę tak domowo. Wiem, że siedzicie pewnie w domu oglądając to, ale rzadko chyba kiedy jest tak, że ja robię vlogi nieplanowane, no bo zazwyczaj jest tak, że zawsze wszystko mam zaplanowane, co mam nagrać konkretnego dnia i bardzo rzadko jest tak, że chyba mnie nawet widzicie w takiej pozycji, że nie wiem, co mam ze sobą centralnie zrobić. Chcę się położyć na podłodze, leżeć, krzyczeć, kwiczeć i płakać dzisiaj, no ale nie będę tego robiła. A jak tam u Was w ogóle przygotowania do świąt? Bo wiem, że w tych vlogach codziennych tematyka świąt jest bardzo ograniczona z oczywistych względów. Nie mam humoru, nie jestem na to przygotowana. To nie jest mieszkanie, w którym zostanę, więc też nie chciałam jakoś specjalnie kupować dużej ilości dekoracji, a pewnie jakbym poszła do sklepu, to chciałabym kupić wszystko i wiem, że się będę przeprowadzała, Dlatego stwierdziłam, że jeszcze w tym roku sobie podaruję, ale przyszły rok będzie gruby. Ale dlatego, że ja nie mam humoru, to nie znaczy, że wy nie organizujecie swoich świąt i jestem ciekawa, jak, jak tam wasze humory, wasze nastroje, co już kupiłyście, co planujecie jeszcze kupić, co planujecie ugotować. Ten whole shebang, jak to się mówi. Jestem niewyspana. Mały dzisiaj się obudził o godzinie piątej czterdzieści i nie spał do godziny ósmej. O ósmej poszedł spać i wstał o godzinie dziesiątej. Ale od dziesiątej na razie się trzyma. No, nie jestem do końca wyspana. To najprawdopodobniej ma duży wpływ na cały dzień, aczkolwiek i tak jest godzina siedemnasta i bardzo dużo rzeczy udało mi się zrobić, więc nie powinnam narzekać, a jednak to robię. Dobra, przestanę może, bo nie chcę, żeby moje negatywne emocje oddziaływały na Was. Ja chcę Wam dawać tylko i wyłącznie pozytywne emocje. No nie, no nie. <laughs> Powiedziała osoba, która wielokrotnie płakała na tym kanale. Oj, ty się grzecznie bawisz. Jak on się tak bawi spokojnie i nie wymaga mojej uwagi. Uwielbiam się normalnie na niego patrzeć. Jak on to robi w ciszy, spokoju i w skupieniu. Pingwinki. Czyje to picie? To jest picie mamy. Oj! A czemu tak rzuciłeś? Zdenerwowałeś się na coś? Co tam?
Co będziesz jadł na kolację? Kupiłam ci w sumie ten serek, może zjesz ten serek? Co? Truskawkowy ci kupiłam. To ja na kolację będę miała dzisiaj wołowinę z wczoraj, ryż z wczoraj, paprykę czerwoną pokrojoną i kukurydzę. Tylko kukurydzy nie odmroziłam sobie, a zawsze jak kupuję te kukurydzy w puszce, to nie ma szans na to, żebym zużyła ją całą, dlatego przekładam ją do plastikowego pojemnika bez tej wody i ją wsadzam do zamrażarki. Częściowo, żebym miała na kolację, to część ją muszę odmrozić. Małemu spróbowałam dać to danie, które ja miałam, natomiast zjadł z niego trochę ryżu tylko, reszty się nie chwycił. Dlatego mam już w pogotowiu dla niego serek homogenizowany danio truskawkowy, tylko właśnie też go wyciągnę mu z lodówki, żeby nie był zimny. Chyba że go w ogóle nie wsadziłam do lodówki, bo byłam dzisiaj w sklepie osobno. Jest wsadzony do lodówki. Więc dla małego będzie w razie emergency serek i pewnie zrobię mu kanapkę z dżemem i z masłem orzechowym. To jest coś, co wiem, że on na pewno zje, ale to moje danie też spróbuję mu oczywiście dać. I po co ja tutaj przyszłam? Co ja miałam wyciągnąć? Aha, kukurydzę z zamrażarki. Centralnie wam powiem, że nie mam pojęcia, co mam ze sobą zrobić. Ja jak? A co ty masz w buzi? Jest jeszcze jedna rzecz tak naprawdę, którą powinnam zrobić, ale chyba sobie ją daruję i zostawię na jutro, bo mój mózg powinien być do robienia tej rzeczy dużo bardziej skoncentrowany, aniżeli jest teraz. I to jest rzecz z kategorii top secret, więc niestety wam nie mogę nie powiedzieć. Centralnie ja się bardzo dziwnie dzisiaj czuję, przez to, że siedzę i nie mam nic zaplanowane. I jest godzina siedemnasta trzydzieści sześć i nie wiem, co mam ze sobą trochę zrobić. Macie takie dni? Macie takie momenty w ogóle w życiu? Za chwilę oczywiście, no to jest kwestia minut, że miałam czas na to, żeby teraz usiąść i odetchnąć. Za dwadzieścia minut idę do kuchni i będę przygotowywała kolację, ale jakoś tak się strasznie dziwnie czuję z faktem tego, że nic nie robię. W sensie, ja bym mogła dużo rzeczy zrobić, jak na przykład posprzątać te zabawki, które tutaj znajdują się na ziemi, albo je poukładać, albo posortować, ale to jest bezsensowna robota, bo za pięć minut będzie dokładnie tak samo.
<laughs> Ika idzie. Widziałyście moje pazurki. Ładne, nie? Wyglądam normalnie i czuję się jak jakaś princeska, jakbym miała mieć zakładany pierścionek zaręczynowy albo coś. Są takie świeże, nowiutkie, piękniutkie, bez odrostu. Natomiast ta ręka jeszcze ma trzy czarne, które będę robiła jutro. Ale jaka jest różnica? W sensie ta teraz wygląda tak bardzo delikatnie, tak kobieco, nie wiem, tak anielsko, a ta wygląda po prostu z tymi czarnymi diabelsko, źle. Czarny kolor się z takimi rzeczami kojarzy, a biały kolor się kojarzy z takimi rzeczami bardziej niebiańskimi. Natomiast czarny się kojarzy z oczywistych względów z diabelskimi, z piekłem, ze złem i tak dalej, i tak dalej. W ogóle taka tematyka też kolorów również mnie bardzo interesuje i też chcę ją zagłębić bardziej. Notabene pisałam pracę licencjacką związaną właśnie, nie pamiętam teraz dokładnie, ale to było w nawiązaniu do negocjacji i komunikacji społecznej. Jak komunikować się w społeczeństwie przez kolory, to na pewno przekręciłam i to bardzo, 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 bo to było lata temu. No, przynajmniej dziesięć lat temu ta obrona była, więc minęło trochę czasu i mogę tego nie pamiętać, ale na pewno to było związane z kolorem, bo w niektórych regionach świata ten sam kolor dokładnie może znaczyć dwie różne rzeczy. Chyba jest tak właśnie z kolorem białym, gdzie w niektórych właśnie częściach świata on świadczy o takim anielizmie, pozytywizmie. Natomiast w niektórych częściach świata kolor biały oznacza śmierć. To jest bardzo takie, bardzo interesujące też jest to, jak kolory na ciebie mogą wpływać. Jak na przykład kolor czerwony powoduje i wzmaga u ciebie agresję. I to można potwierdzić na przykładzie byków. Jak są te... te... Co ty zrobiłeś? Czy on zrobił kopytka? <laughs> Czy mi się wydawało? Mały byczku! Te płachty takie na byki wyciągają i oni nimi machają przed bykami. I żeby je bardziej wkurzyć, to te płachty właśnie są koloru czerwonego. Ale kolor czerwony jest również kolorem miłości, kolor, który znajduje się na czerwonej róży, kolor, który utożsamia się u nas z sercem, dlatego też właśnie z miłością. Kolor zielony jest bardzo powszechnym kolorem, jeżeli chodzi o służbę zdrowia. Możecie na to zwrócić uwagę, że pojawia się on bardzo często w szpitalach albo też te fartuszki, odzież szpitalna jest w kolorze zielonym. Czemu? Bo kolor zielony to jest kolor nadziei. Nadziei na to, żeby być zdrowym, żeby się wyleczyć, no bo po to chodzimy raczej do szpitala albo po to chodzimy do lekarza, żeby wyzdrowieć.
Chodź. Idzie, idzie. <laughs> Teraz musisz do mnie przyjść, bo ci spadła. <laughs> Dziękuję. Dziękuję. Tak? Tacy? Tacy. Tacy, piłeczka. Co piłeczka tu ma na sobie? Okulary i uśmiech? No, uśmiecha się. Dziękuję. Proszę. siedemnasta pięćdziesiąt dziewięć. Jedę do kuchni, zabieram się za tą naszą kolację i będę się żegnać w tym vlogu z wami. Dziękując Wam bardzo za czas spędzony z nami. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam jak zawsze łapkę w górze, bo to bardzo wspiera nasz kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowy albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do naszego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze poinformuje Cię. <laughs> Nawet nie umiem mówić. Zawsze poinformuję Cię o nowych vlogach. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, kochani wspaniali.